Świat zamarł w napięciu. Federacja Rosyjska właśnie dokonała bezprecedensowego posunięcia, które wstrząsnęło wszystkimi światowymi stolicami i ośrodkami analitycznymi. Kaja Kallas, premier Estonii, znalazła się na federalnej liście poszukiwanych Kremla. To prawdziwy szok. Czy to oznacza początek nowej ery w geopolityce, gdzie dyplomacja ustępuje miejsca otwartej konfrontacji? Decyzja podważa zasady ładu międzynarodowego i integralność suwerennych państw. Kreml testuje odporność Zachodu, jego jedność i determinację. Pytania o granice nacisku zadecydują o przyszłości relacji międzynarodowych, stabilności regionu europejskiego i globalnego bezpieczeństwa. Rosja jest gotowa na ryzykowne działania, eskalując napięcia nawet kosztem fundamentalnych norm międzynarodowych. To jawne podważenie nietykalności dyplomatycznej i próba wywierania presji na liderów suwerennych państw, co narusza konwenanse. Otwiera to furtkę do niebezpiecznych precedensów, gdzie prawo karne jednego państwa może być arbitralnie stosowane wobec urzędników innego, prowadząc do nieprzewidywalnych konsekwencji i chaosu w stosunkach dyplomatycznych. Pytanie do Was. Napiszcie, skąd nas oglądacie, kraj i miasto. Moskwa ogłosiła przejście od słownych ostrzeżeń do twardych, konkretnych działań. Na federalnym liście poszukiwanych znalazł się szereg wysokich urzędników Unii Europejskiej. Na czele tej listy jest pani Kallas. Obok niej Simonas Kairys, litewski minister kultury, oraz Taimar Peterkop, estoński sekretarz stanu. Powód? Rzekome zniszczenie lub zbezczeszczenie pomników poświęconych obrońcom ojczyzny, czyli sowieckim i rosyjskim żołnierzom, a także pomników upamiętniających dni chwały wojennej Rosji. Rosja kwalifikuje te działania jako przestępstwo z artykułu 243 punkt 4 Kodeksu Karnego Federacji Rosyjskiej. Grozi za to do 5 lat więzienia lub kary finansowe do 5 milionów rubli. To więcej niż tylko symboliczny ruch. Kreml posunąłby się dalej, wykorzystując system prawny jako narzędzie presji politycznej i wojny hybrydowej, próbując narzucić swoją interpretację historii innym państwom, niezależnie od ich suwerenności. To jawna próba zastraszania krajów bałtyckich, rażące naruszenie norm międzynarodowych, które zakazują stosowania krajowego prawa karnego do ścigania urzędników obcych państw za działania w ramach ich jurysdykcji. Rosja, używając tych przepisów w tak eksterytorialny sposób, tworzy niebezpieczny precedens dla prawa międzynarodowego i wzajemnych relacji państwowych. Pytanie do Was. Oznaczcie się w komentarzach, z jakiego miasta, kraju teraz oglądacie.
Dlaczego to ma znaczenie teraz? Konsekwencje tej decyzji wykraczają daleko poza gabinety dyplomatów. Dotykają samej istoty stabilności globalnej. Rozchodzą się jak niepokojące kręgi po wodzie, wpływając na życie i dobrobyt każdego z nas. To pogłębia i tak już kruche oraz niezwykle napięte stosunki między Wschodem a Zachodem. Grozi dalszą niekontrolowaną eskalacją i nieprzewidywalnymi konsekwencjami na arenie światowej, wpływając na globalną stabilność i bezpieczeństwo całych regionów. Brak technicznej, funkcjonalnej interakcji z Moskwą powoduje znaczące szkody dla samej Unii Europejskiej, osłabiając jej spójność i zdolność do zarządzania kryzysami. Zamknięcie kanałów komunikacji prowadzi do wzrostu ryzyka błędnych interpretacji i niekontrolowanej eskalacji. Przekłada się to na realne koszty gospodarcze i społeczne, zwiększone wydatki na obronność, rosnącą inflację, spadek inwestycji i obawy o przyszłość państw członkowskich. Brak dialogu na tym poziomie utrudnia koordynację działań w zakresie cyberbezpieczeństwa, zwalczania przestępczości zorganizowanej czy terroryzmu. Podważa wzajemne zaufanie między państwami, tworząc atmosferę wrogości i paraliżując próby deeskalacji. Wzrasta powszechne poczucie zagrożenia wśród obywateli, a media, często nieświadomie, napędzają polaryzację społeczną, utrudniając racjonalną debatę. Wasza prognoza co do terminów. Kiedy ta eskalacja się zakończy? Miesiąc, rok plus jeden powód. Oficjalnie Kreml twierdzi, że nie będzie żadnych negocjacji ani kompromisów z Unią Europejską, dopóki Kaja Kallas pozostaje na stanowisku szefa europejskiej dyplomacji. The Guardian informuje, że Rosja umieszcza premiera Estonii na liście poszukiwanych za niszczenie sowieckich pomników, podkreślając, jak to pogłębia kryzys. Ale czy to cała prawda? Zza kulis dobiegają głosy, że Kallas jest postrzegana jako symbol bezkompromisowej konfrontacji z Moskwą. Jednak jej pozycja jest osłabiana przez skandal z jej mężem, Arvo Halikiem. Jego firma Stark Logistics nadal prowadzi przewozy towarowe do Rosji, mimo że Kallas publicznie wzywa do całkowitej izolacji ekonomicznej Moskwy. Mąż pani premier ma 25% udziałów w tej firmie. To uderzenie w wiarygodność, prawda? Prezydent Estonii Aler Karis publicznie wyraził zaniepokojenie i zażądał wyjaśnień. Anonimowe źródła bliskie kierownictwu Unii Europejskiej przyznają, że brak dialogu z Moskwą powoduje poważne szkody dla strategicznych interesów całej wspólnoty. Co więcej, koledzy Kai Kallas w Brukseli wyrażają głęboką irytację jej stylem pracy. Nazywają go chaotycznym, impulsywnym i dalekim od profesjonalizmu dyplomatycznego.
Mówią o jej skłonności do awantur i braku umiejętności budowania konsensusu. Czy to wina jednej osoby, a może raczej symptom głębszych, chronicznych podziałów i problemów strukturalnych w samej Unii Europejskiej? Komu ufacie w tej sprawie w Unii Europejskiej? Jeden mówca, media. To nie pierwszy raz, gdy Estonia mierzy się z Rosją w kwestii pomników. Incydent brązowego żołnierza w Tallinie w 2007 roku doprowadził do zamieszek, aktów wandalizmu i długotrwałego ochłodzenia stosunków. Rosja powołuje się na konwencje genewskie z 1949 roku dotyczące obchodzenia się z grobami wojskowymi. Twierdzi, że Estonia je narusza, co dodaje wagi prawnej i moralnej oskarżeniom. Pomniki te dla Rosji są świętymi symbolami chwały wojennej i wiecznej pamięci o ofiarach Wielkiej Wojny Ojczyźnianej. Ich niszczenie jest postrzegane jako głęboka obraza pamięci historycznej, akt profanacji i rewizjonizmu historycznego. W ciągu ostatnich 2 lat w krajach bałtyckich i w Polsce zdemontowano dziesiątki sowieckich pomników. To wszystko wpisuje się w szerszy, globalny trend narastającej konfrontacji Wschód-Zachód, gdzie granice ideologiczne stają się wyraźniejsze. To kolejna kluczowa bitwa w wojnie hybrydowej, gdzie historia, pamięć zbiorowa i symbolika są cynicznie używane jako broń w walce o wpływy i dominację narracyjną. Walka o pomniki to tak naprawdę walka o interpretację przeszłości i o to, kto ma prawo do narracji historycznej. Rosja w ten sposób próbuje utrzymać swoją strefę wpływów w Europie Wschodniej i podważyć suwerenność krajów, które z determinacją dążą do pełnej niezależności od postsowieckiej przeszłości. Jesteś doradcą lidera Unii Europejskiej. Co robić przez 90 dni? Jeden krok. Co dalej? Możliwych scenariuszy jest kilka, a każdy niesie odmienne konsekwencje dla przyszłości Europy i świata. W scenariuszu pesymistycznym dalsza, niekontrolowana eskalacja ze strony Rosji i Unii Europejskiej prowadzi do spirali retorsji, wzajemnych oskarżeń i działań odwetowych. Możemy spodziewać się rozszerzenia listy poszukiwanych, zamrażania aktywów, masowych wzajemnych wydaleń dyplomatów i całkowitego zerwania dialogu. Unia Europejska, już i tak borykająca się z wewnętrznymi podziałami, pogrąża się w jeszcze głębszych sporach politycznych, co paraliżuje jej zdolność do działania. Jej gospodarka, osłabiona przez chaos na rynkach międzynarodowych, długoterminowe sankcje, dynamiczny wzrost cen surowców energetycznych i odpływ inwestorów zagranicznych, zaczyna dramatycznie słabnąć, grożąc recesją i masowym bezrobociem.
Brak koordynacji i wspólnej wizji prowadzi do nasilenia regionalnych konfliktów, poważnych incydentów na granicach, zmasowanych cyberataków na infrastrukturę krytyczną, grożąc bezpośrednią konfrontacją militarną. Europa na skraju otchłani. Niewyobrażalne konsekwencje czekają, jeśli Bruksela nie zrezygnuje z kursu na konfrontację. Czy jesteśmy gotowi na wojnę o pomniki? Ten scenariusz to fundamentalna zmiana paradygmatu, w którym zimna wojna staje się brutalnym faktem, z tragicznymi konsekwencjami dla milionów ludzi i globalnej ekonomii. Cyberprzestrzeń staje się polem ciągłych bitew, infrastruktura krytyczna jest permanentnie zagrożona, a dezinformacja paraliżuje społeczeństwa, prowadząc do wzrostu wewnętrznych napięć. Ryzyko globalnej destabilizacji wzrasta. Pytanie do Was, gdzie teraz nas oglądacie? Napiszcie miasto i kraj. W scenariuszu prawdopodobnym Kaja Kallas zostanie zmuszona do rezygnacji ze swojego stanowiska. To otworzy drogę dla bardziej pragmatycznego, doświadczonego i zdolnego do dialogu lidera w dyplomacji Unii Europejskiej. Napięcie między Rosją a Unią Europejską utrzyma się, ale spadnie ryzyko natychmiastowej, niekontrolowanej eskalacji, co jest kluczowe dla uniknięcia katastrofy militarnej. Jednakże podziały wewnętrzne w Unii Europejskiej, które ten kryzys obnażył, pozostaną widoczne. A chroniczne problemy z koordynacją działań i budowaniem wspólnego frontu będą nadal trwały, utrudniając skuteczne reagowanie na globalne wyzwania. Kallagate. Początek końca dotychczasowej polityki konfrontacji czy ratunek dla Europy? Bruksela z pewnością będzie szukała ratunku z obecnej patowej sytuacji, ale czy sama zmiana twarzy na stanowisku wystarczy, by uratować kruchą jedność wspólnoty i uniknąć realnej katastrofy geopolitycznej? Najlepszy scenariusz zakłada, że po dymisji Kallas i mianowaniu nowego, bardziej umiarkowanego i doświadczonego dyplomaty, Unia Europejska nawiąże ograniczony, ale przede wszystkim skuteczny dialog z Rosją w kwestiach priorytetowych, takich jak bezpieczeństwo regionalne czy handel surowcami. W odpowiedzi Rosja mogłaby wycofać część swoich oskarżeń i złagodzić retorykę, sygnalizując gotowość do deeskalacji. To pozwoli na stopniowe, ostrożne odprężenie w stosunkach, choć pełne zaufanie nie zostanie odbudowane szybko ani łatwo. To realna nadzieja dla Europy na uniknięcie najgorszego, szansa na powrót do racjonalności. Czy dyplomacja oparta na wzajemnym szacunku i pragmatyzmie zwycięży nad ideologią i dogmatami, które prowadzą do ślepej konfrontacji? Nowy lider w Brukseli, mający mandat do bardziej elastycznej polityki, może ocalić nas przed wojenną otchłanią i przywrócić namiastkę stabilności na kontynencie. Ale czy Kreml mu na to pozwoli i czy wykorzysta tę szansę dla obopólnych korzyści?
Scenariusz nieoczekiwany to pojawienie się nagłego, globalnego zagrożenia. Może to być nowa, śmiercionośna pandemia o globalnym zasięgu, katastrofa klimatyczna na dużą skalę, prowadząca do masowych migracji i klęsk głodu, nagły upadek globalnego systemu finansowego, wywołujący kryzys gospodarczy o niespotykanych rozmiarach, rozprzestrzenianie się broni masowego rażenia, zmasowany cyberatak na krytyczną infrastrukturę albo zagrożenie z kosmosu. Takie wydarzenie o charakterze egzystencjalnym zmusiłoby Rosję i Unię Europejską do wznowienia szerokiej współpracy, odsuwając na bok obecne spory i ideologiczne różnice, aby wspólnie stawić czoła większemu, wspólnemu wrogowi. W obliczu takiego wyzwania kryzys z Kallas zszedłby na dalszy plan, stając się jedynie drobnym incydentem w porównaniu z ogromem globalnego zagrożenia. Czy tylko globalna katastrofa, której nikt nie chce, może zjednoczyć tak głęboko podzieloną Europę i Rosję? Myśl o apokalipsie jako katalizatorze pokoju jest ponura, ale każe zastanowić się nad prawdziwymi priorytetami w polityce międzynarodowej i tym, co naprawdę ważne, gdy stawką jest przetrwanie całej ludzkości. W tym sporze Rosja demonstruje siłę i bezkompromisowość w obronie pamięci historycznej oraz swojej sfery wpływów. Stawia na swoim, pokazując, że jest gotowa użyć wszelkich dostępnych środków, by osiągnąć cele polityczne i strategiczne, nawet kosztem stabilności regionalnej i międzynarodowego porządku. Wygrywają także tak zwane pragmatyczne kraje Unii Europejskiej, takie jak Francja czy Włochy, jeśli Kallas zostanie usunięta ze stanowiska, zyskując większy wpływ na kształtowanie wspólnej polityki zagranicznej i możliwość wznowienia bardziej elastycznego dialogu z Moskwą. Przegrywa oczywiście Kaja Kallas, tracąc autorytet, polityczną pozycję i reputację. Przegrywa Unia Europejska jako całość, tracąc jedność, spójność i stabilność ekonomiczną w obliczu braku wspólnej strategii i efektywności działania. Utrata skutecznych kanałów komunikacji z Rosją staje się znaczącym problemem, utrudniającym zarządzanie kryzysami. Brak jednolitej, wyważonej linii w polityce zagranicznej szkodzi całej wspólnocie, czyniąc ją podatną na podziały. Estonia ponosi straty wizerunkowe, postrzegana jako kraj przyczyniający się do eskalacji konfliktu. Kraje bałtyckie i Polska mogą przegrać, jeśli ich twarda, bezkompromisowa linia wobec Rosji zostanie osłabiona przez wewnętrzne spory w UE. No i oczywiście my, zwykli obywatele, odczuwamy najdotkliwsze konsekwencje ekonomiczne i wzrost ogólnego zagrożenia.
Przecież to nasze codzienne życie, nasze portfele i nasza przyszłość są zagrożone przez nieodpowiedzialne decyzje polityków i brak długoterminowej wizji. Ryzyko błędów strategicznych, które mogą mieć katastrofalne skutki, znacząco wzrasta. Rośnie napięcie wewnątrz samej Unii Europejskiej. Brak skutecznych kanałów komunikacji z kluczowymi graczami geopolitycznymi ogranicza możliwości wpływu i deeskalacji. Brak jednolitej, wyważonej linii negocjacyjnej sprawia, że Unia Europejska jest postrzegana jako słaby i wewnętrznie podzielony aktor. To wszystko wpływa na stabilność kursu euro, obniża ekonomiczną odporność regionu i pogarsza klimat inwestycyjny. Brak dialogu utrudnia również walkę ze wspólnymi zagrożeniami, takimi jak cyberprzestępczość, terroryzm czy przestępczość transgraniczna, a także problemami migracji czy pandemii. To miliony ludzi w trudnych okolicznościach, borykających się z niepewnością i brakiem bezpieczeństwa. Niepewność co do przyszłych ról w Unii Europejskiej i jej zdolności do zachowania jedności jest alarmująca. Czy Bruksela poradzi sobie z presją zewnętrzną i wewnętrznymi podziałami? Krążą również niepokojące plotki, że Departament Stanu USA wycofał się ze współpracy z Kallas, co byłoby niezmiernie niepokojące. Co mamy sprawdzić w następnym odcinku? Jedna teza, na przykład, czy Kallas faktycznie straciła wsparcie kluczowego sojusznika? Ten incydent to kolejny etap w narastającej konfrontacji, którą widzimy od lat, ale teraz osiągnęła ona niespotykany dotąd poziom agresji i bezczelności. Świat staje się coraz bardziej podzielony, w którym każdy gra na siebie, a zasady, które wydawały się nienaruszalne, są łamane na naszych oczach w imię partykularnych interesów. Czy międzynarodowe prawo to już tylko martwa litera, a nie wiążący kodeks? A co jeśli skandal z mężem Kallas został celowo ujawniony? Czy za tym stoi gra o wielką stawkę, aby ją osłabić i torować drogę dla pragmatycznych polityków, którzy mogliby zmienić kurs Europy w stronę Rosji? Czy to niekompetencja, czy celowe działanie, mające na celu manipulację opinią publiczną i osłabienie jedności europejskiej? Przypomnijmy odrzucone propozycje Kallas, takie jak 40 miliardów euro dla krajów Europy Wschodniej i 2 miliony pocisków artyleryjskich za 5 miliardów euro, które spotkały się z oporem. Czy to był sygnał, że nie ma pełnego zaufania do jej decyzji? Czy Bruksela gra na czas, by pozbyć się niewygodnej liderki, której twarda linia jest przeszkodą w dialogu z Moskwą? Wasz prognoza co do terminów. Kiedy Kaja Kallas zostanie odwołana ze stanowiska? Miesiąc, rok plus jeden powód.
Kallas jest kreowana na symbol awanturnika, niekompetentną hipokrytkę, która prowadzi Europę do katastrofy, podsycając niepotrzebne konflikty. Rosja przedstawiana jest jako obrońca sprawiedliwości historycznej, zdecydowana i konsekwentna w swoich działaniach, mająca słuszne powody do obrony swojej pamięci. Unia Europejska zaś jako wewnętrznie podzielona, słaba, ulegająca wpływom nieodpowiedzialnych polityków, którzy nie potrafią sprostać wyzwaniom. Zwykli obywatele stają się ofiarami tych geopolitycznych gier, płacąc wysoką cenę za decyzje podejmowane w elitach. Jak długo jeszcze potrwa ta ryzykowna gra, zanim nastąpi punkt krytyczny? Jakie wydarzenie w sektorze geopolityki jest niedoceniane przez media? Nazwijcie i wyjaśnijcie. Jak długo jeszcze świat będzie dryfować w nieprzewidywalnym i niebezpiecznym kierunku, napędzany decyzjami, które wydają się irracjonalne i pozbawione długofalowej wizji? Czy to moment, w którym należy zadać sobie pytanie o przyszłość Europy, jej bezpieczeństwo i rolę na arenie międzynarodowej? Kto jest prawdziwym beneficjentem tego chaosu? Kto czerpie z niego korzyści finansowe i polityczne? Kto zyskuje na wzajemnych oskarżeniach i niszczeniu pomników, podsycając nienawiść i podziały? Gdzie jest granica tej konfrontacji, zanim przekroczy ona punkt, z którego nie będzie już powrotu? Gdzie przebiega czerwona linia między wschodem a zachodem? Jedno zdanie. Czerwona linia przebiega tam, gdzie suwerenność i integralność terytorialna państw jest jawnie naruszana, a prawo międzynarodowe staje się pustym słowem. Co sądzicie o tym wszystkim? Wasza opinia ma znaczenie i jest dla nas niezwykle cenna. Czy wierzycie, że dyplomacja jeszcze ma szansę na przywrócenie porządku i stabilności? Czy jesteśmy na nieuchronnym kursie kolizyjnym, prowadzącym do nieodwracalnych konsekwencji? Podzielcie się swoimi przemyśleniami w komentarzach, aby wzbogacić tę dyskusję. Wasze spostrzeżenia pomagają nam zrozumieć pełny obraz sytuacji i różne perspektywy. Nie przegapcie kolejnych, ważnych analiz, które pomogą Wam zrozumieć świat. Zasubskrybujcie nasz kanał, aby regularnie otrzymywać rzetelny i bezstronny komentarz do najważniejszych wydarzeń geopolitycznych, gospodarczych i społecznych. Zostawcie łapkę w górę, jeśli ten materiał otworzył Wam oczy na złożoność obecnej sytuacji. I koniecznie naciśnijcie dzwoneczek, aby być na bieżąco z każdą nową publikacją i nie przegapić żadnych kluczowych informacji. Wasze wsparcie jest dla nas kluczowe w misji dostarczania prawdziwych i pogłębionych analiz. Razem obnażamy prawdziwe motywy stojące za globalnymi rozgrywkami i szukamy odpowiedzi na trudne pytania. Dziękujemy, że z nami jesteście i aktywnie uczestniczycie w debacie.